Witajcie! Dzisiaj będę robiła pyszną, puszystą i bardzo smaczną babkę piaskową. A potrzebne składniki to cztery jajka, mąka, mleko, cukier, cukier waniliowy i proszek do pieczenia. A więc zaczynajmy! Tutaj mam cztery białka i będziemy ubijać. Do lekko ubitych już białek dosypujemy szklankę cukru. Moja szklanka ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów i cztery żółtka. I ubijamy dalej. Teraz dodajmy cukier waniliowy i dalej ubijajmy. Jajka ubijajmy tak długo, aż powstaną takie pęcherzyki powietrza i nie będzie wyczuwalny cukier. Ja ubijałam je około czterech minut. Następnie dodajemy szklankę mleka o temperaturze pokojowej i miksujemy na bardzo wolnych obrotach. A teraz została nam mąka. Mąkę dodajemy razem z proszkiem do pieczenia, mieszając w jedn-, jedną stronę. Mąkę najlepiej, gdybyśmy przesiali przez sitko. Mieszamy. Mieszamy tak długo, aż składniki się połączą i nie będzie grudek od mąki. Mąki wsypałam trzy szklanki, <laughs> bo chyba zapomniałam powiedzieć. A teraz ciasto przekładamy do foremki nasmarowanej tłuszczem.
I wstawiamy ją do piekarnika. Babka gotowa. Teraz wstawiamy ją do nagrzanego piekarnika. Babka już upieczona. Wyciągnęłam ją z piekarnika. Była dwadzieścia minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Teraz posypię jeszcze ją cukrem, pudrem. No, myślę, że wystarczy. Tak się prezentuje. Zapraszam do wypróbowania przepisu. Zaraz ją rozkroję i sprawdzimy, jak wygląda w środku. Do zobaczenia.